Hej, witajcie moi drodzy, już w 30. odcinku z gry Shakes and Fidget i od razu muszę wam powiedzieć, a raczej wyjaśnić, dlaczego nie było na początku właśnie tego odcinka waszych filmików czy tam zdjęć. No otóż powód jest prosty, no niezbyt dużo osób mi wysłało, dokładnie jedna osoba wysłała mi zdjęcia, jedna osoba bodajże mi film wysłała, ale o tym jeszcze powiem. Co do tego filmu, też mam tutaj przygotowany, już przygotowałem sobie stronę, bo ostatnio pojawił się ciekawy wpis na forum i może już do niego przejdziemy, nie będę właśnie tutaj przedłużał. Dobrze, zaczynajmy. Witajcie wędrowcy, zapraszam do 10. wpisu z pamiętniczka. Kilka dni temu opublikowaliśmy aktualizację aplikacji na system Android oraz iOS. Wersja coś tam, coś tam. Będzie to najprawdopodobniej ostatnia aktualizacja do czasu wprowadzenia do gry twierdzy. Tak, oznacza to, że prace nad twierdzą przebiegają bardzo dobrze i jeśli nie wydarzy się naprawdę coś nieprzewidzianego, powinna pojawić się ona już we wrześniu. No to właśnie z tego powodu się cieszę. Jednakże dokładna data nie jest jeszcze znana, więc już mogę wam powiedzieć, a raczej zapowiedzieć, że twierdza już powinna się pojawić we wrześniu. Ja się na pewno cieszę, wy pewnie też się będziecie cieszyć. To tyle na temat twierdzy. Przejdźmy dalej. 14 loch pojawi się wraz z wprowadzeniem do gry twierdzy. Będzie większy niż pozostałe lochy i będzie miał specjalny motyw. Spójrzcie na obrazek poniżej i spróbujcie odgadnąć jaki.
No to patrząc na ten obrazek od razu już nasuwa się na myśl jedna rzecz. Oczywiście jak dla mnie to jest gra o Tron, chociaż muszę wam powiedzieć, nigdy tego serialu nie oglądałem, może tam kilka zdjęć z tego, ale nie znam tego serialu, może kojarzę tego właśnie typka, ale tego nie bardzo. No i podejrzewam, że to będzie jednak właśnie to 14 loch, ale zanim ja do niego przejdę, to kupę czasu minie, więc na razie nie ma się co martwić. Ważne, że będzie fajniejsze urozmaicenie w grze, na pewno się też cieszę. Co dalej? Też się zastanawiam, co będzie właśnie w sprawie tej minigry, która też miała być wprowadzona, i w sprawie tego przeklętego telewizora. Tutaj nie jest napisane, ale ciekawe, czy też będzie wprowadzony. Tęsknicie za starą wersją aplikacji na Android? Cóż, niebawem pojawi się ponownie. Jeśli preferujecie starą wersję aplikacji, będziecie mieli możliwość pobrania jej za kilka dni. No to właśnie ja z tej aplikacji aktualnie korzystam. Dostałem instalkę od kolegi Altera, którego oczywiście pozdrawiam. No i sprawuje się świetnie, nie jak ta aktualna, nie wiem jak wam. Ostatnie jednak nie mniej ważne, w ten weekend w grze aktywny będzie 20% na grzybki oraz gorączka złota. Czyli mamy kolejny raz złoto i tym razem jeszcze mamy promocję na grzyby. No i wydaje mi się, że to tyle, co wam miałem przekazać głównie, o co mi chodziło tylko o twierdzę i o 14 loch. To teraz przechodzimy sobie tutaj normalnie do odcinka. No i bierzemy naszą wojnę gildii. Wygrana z ADHD. Dzisiaj nie wchodziłem, to znaczy wchodziłem, ale w nocy, więc to się jakby nie liczy. Ale już niestety zbrojowni gabinet magii sprawdzałem, więc raczej żadnych niespodzianek nie powinno być. O, to też fajnie będzie, bo zabrałem coś, nawet nie wiem. Dostaniemy właśnie 10 milionów. 10 milionów, bo dzisiaj mamy event Golda, tak jak już powiedziałem. No i oczywiście dzisiaj mamy promocję na grzybki. Dokładnie. No tak jak mówiłem, już dzisiaj sprawdzałem, więc nie ma co. Tak, tutaj zaakceptowaliśmy. No to trzeba teraz wziąć misję. Zobaczmy, czy też wrzuciłem dzisiaj do kibelka. Wrzuciłem. A więc jakąś misję fajną znajdźmy, oczywiście taką z najmniejszą ilością expa, więc to będzie, wydaje mi się, że ta. I atakujemy kogoś. Zobaczmy moją pozycję 50. 50 nie jest zła. Tutaj mi się widzę, że pota skończyła, ale 5% aż dużej różnicy nie robi, więc możemy kogoś zaatakować.
Może tutaj, zobaczmy, czy komuś się właśnie skończyły potki. Tutaj widzę huge fail, straciła dwie, Samu. Kabanos widzę tutaj. O, Yoshi może. Yoshi może nie ma żadnych potek, mimo że ma 296 poziom i wali o wiele mniej niż ja, więc to powinniśmy wygrać. No i wygramy z połową HP nawet. Z połową HP i 230 dostaliśmy. Zobaczmy, czy podnieśliśmy się. Nie, jeszcze nam trochę brakuje, a dokładnie... No dokładnie jeszcze ze dwie walki może mniej więcej na tyle by wychodziło. No tu niestety też już portal atakowałem. Z jednej strony niepotrzebnie wchodziłem. No i tutaj zaszła już kolejna zmiana. Kolejna zmiana zaszła. Mamy właśnie 70, właśnie trzeci poziom wieży naszej. I jest to mag. Jest to mag, nie jest jak to wcześniej był wojownik. Jak to wcześniej widzieliście. Nagrałem niestety tylko urywek, bo nie planowałem nagrywać, ale jak zobaczyłem, jak malutko zostało, o, to właśnie przed chwilą 11 KHP zostało tylko, to więc tak zrobiłem. Tak zrobiłem, że nagrałem, bo miałem pod ręką program do nagrywania i właśnie nagrałem. Tutaj już widzę, że szans żadnych nie mam. Chociaż nie, chociaż nie. I tak przegramy, i tak przegramy. Próbujemy jeszcze kolejny raz. I próbujemy dalej. Jak teraz się nie uda, to już chyba dajemy sobie spokój. Chociaż widzę tutaj, że Barbar już trochę wycisnął z tego biało-czerwonego kapturka. Oto w międzyczasie tutaj pozdrowię całą gildię. Tutaj... O, widzę, że się nie napisało. Widzę, że Poland bił poziom, więc mu też gratuluję. Oj, czyżby to coś? Nie, jednak nie, jednak nie. Trudno, 3 miliony. No i napisałem. Oczywiście pozdrawiam wszystkich. Zaatakowaliśmy. Więc do czego by tu teraz przejść? Może weźmiemy sobie nowy towar, żeby... O właśnie, szukam zbroi dla naszej zwiadowczyni. O, nawet widzę, że się trafiły same itemki ze złotem, które oczywiście zaraz będziemy mieszać. Kaski mam aż 900 milionów, więc już zbliżamy się do... Zbliżamy się, w końcu jest! O to chodziło, o to chodziło, tak. I wymieniałem w końcu tą bezużyteczną zbroję. No i będzie jeszcze więcej uników, mam nadzieję. No i różnica jest. Chociaż pancerzu nie ma aż tak dużej. To oczywiście sprzedajemy, tu już ledwo widzę miejsce jest. To widzę, w takim wypadku nie ma co kupować. Tak, bo wszystko jest słabsze. Zobaczmy, czy coś odpisali. Nic nie odpisali. To może jak tu jestem, to już przejdziemy sobie do wiadomości.
To nie to. Pozdrawiam, fajny kanał na YouTubie. No dziękuję Ci, Ciebie też pozdrawiam. Hawit Miroshi. Miros, czy tam jest Miroshi albo 1-1. Tu właśnie pozdrawiam tego oto pana Kłocha, który właśnie wysłał mi zdjęcia, ale jeszcze właśnie jej nie wstawiłem, nawet jeszcze nie ściągnąłem, ale myślę, że biorę albo wszystkie, albo część z nich. Idziemy dalej. Sprawdzisz moje EQ, PS, pozdrów mnie na odcinku i kiedy będzie odcinek. No ja Ciebie pozdrawiam. No i patrzymy Twoje ekwipunek, bo co do odcinka to raczej wiadomo, że będzie on w niedzielę. Tak mi się wydaje. O, tu mi się podoba, tu mi się podoba. Wydaje mi się, że nic nie masz do wymiany. No i tutaj z tego serwera wydaje mi się, że to byłoby na tyle. Przechodzimy na W1. I zobaczmy, jak tam będzie. O, akurat nam się trafiły lochy. Akurat będziemy mieli na nagraniu. Zobaczymy, czy też wygramy. Tutaj nie będę pomijał, tylko będę brał następne walki, ale tak szybko pomijał. No dopiero jeszcze pierwszy nawet jeszcze nie padł. To w międzyczasie tutaj zajrzyjmy, co się dzieje. To patrzymy i pozdrawiamy wszystkich. Ojej. No już jest dobrze. No i jest w porządku. Zobaczmy, czy ja już jestem. Nie, jeszcze mnie nie ma. Jeszcze mnie nie ma. To może sobie tak przewiniemy troszkę. A czego mnie nie ma? Wiem. Wiem, co się stało. Wiem. Dopiero jest... Aż w sumie nie dopiero, jest 19:36, ja wszedłem i mi się nie zaakceptowałem. Więc pomijamy, wygramy. No wygraliśmy, no ale mi nie wpadł i ten potwór do klasera, więc trochę lipa. Trochę lipa zresztą. No i atakujemy tą podkarkę. No i z jednej strony szkoda mi się wydaje. Oczywiście wszystkich tu już, jak mówiłem, pozdrawiam. Odbieramy naszą wartę. Klikamy grzybiarza, żeby nam się tutaj nie świecił. A to za chwilę. No i tutaj już zaszła wielka, wielka zmiana. Już mam oto 100. level, jak już mogliście wcześniej zobaczyć. No i taka już pewna bariera na tym właśnie poziomie już upadła, można powiedzieć. Patrzymy tutaj. Też raczej bez żadnej niespodzianki, bo wcześniej sprawdzałem. Ale tutaj musimy wziąć tak, bo nie mamy fajnych potek. Oto oczywiście usuwamy i bierzemy może jeszcze raz. No lipa, nic się nie stało. Nie ma nic fajnego.
No ale jednak szkoda mi właśnie, że nie byłem na lochach i tak to mi do klasera nie wpadło, ale nic, trudno. Będą kolejne, to się nadrobi. Wchodzimy tutaj teraz do naszej karczmy i bierzemy misję jakąś. Tej to myślę, że się nie opłaca, ale weźmiemy sobie tą. Tutaj jeszcze WC nie mamy. WC nie mamy, chociaż już 3 klucze sprzedałem. No właśnie, tutaj macie taki oto komunikat, jeszcze nie mam. Trochę trzeba posprzedawać, trzeba trochę w staty dodać. Chociaż jeszcze nadal nie jestem pewien, czy tutaj na gildię trzeba dawać, chociaż możemy dzisiaj dać. To damy, żeby było, mi zostało 100 tysięcy, więc damy 10 tysięcy. A resztę wydamy nasze staty. No już tutaj powoli mi one rosną, ponad 5 tysięcy. To już mało wydaje mi się, że nie jest. No ale też zbytnio kasy nie starcza na te staty. Tutaj mamy 514, 756 i 63. Dobrze. To teraz może taki atak zrobimy sobie kogoś takiego, na przykład takiego wojownika. O, może jego. No i trudno, trudno. Dobrze, teraz może wejdziemy sobie do lochów. O właśnie, tutaj mamy bestię, nawet <laughs> dopiero mi się o tym przypomniało. Dopiero pierwszy raz właśnie zajrzałem do portalu na tej postaci. A więc najpierw atakujemy. Jest to wojownik, ale i tak nie zabierzemy mu 10%, więc... No 100%, więc szkoda nawet tutaj mojego i waszego czasu. No i teraz atakujemy sobie naszego jadowitego smoka, wojownika. Niestety muszę wam powiedzieć, że nie jest z nim aż tak ładny, jakby się mogło wydawać. Niby to jest zwiadowca, ale no jak widzicie, jak mi te uniki wchodzą. Jemu więcej bloków niż mi uników, więc taka trochę lipa, można powiedzieć. No to już raczej przegraliśmy, no właśnie. Więc tak, tutaj wszystko wzięliśmy. Przechodzimy tutaj do waszych wiadomości. Bloody Hunter. Chciałem ci pokazać, jak myślałem, że już wygram, ale zawsze się wygrywa. Ale nie zawsze się wygrywa. Pozdrowisz? Oczywiście ciebie pozdrawiam. Powiedz zamiast Bloody Hunter, pozdrawiam cię, Fancik. No to nie pozdrawiam cię Bloody Hunter, tylko pozdrawiam cię, Fancik. Tutaj widzę, że mi wysłałeś link do, jak myślę, zdjęcia albo filmu. A więc ja ci muszę powiedzieć, że jeśli to jest film, musisz to zrobić albo wrzucić, to znaczy masz jedyną opcję, czyli musisz wrzucić na YouTube'a i mi wysłać link, bo ja nie chcę pobierać właśnie z takich stron. Już mówię wam dlaczego. Chodzi głównie o to, że no nie znam was wszystkich, ale No nie wiem, może ktoś mi wysłać wirusa i nie chce ryzykować, więc jeżeli to oglądasz, proszę cię, abyś to zrobił. A jeżeli jest to po prostu zdjęcie, to wstaw to na ImageShack. A się jeszcze dowiem mniej więcej, co to jest. Jeżeli to jest zdjęcie, to myślę, że to pobiorę. Chociaż patrzyłem, to jest ponad 20 mega. Idziemy dalej. Mati, cześć Karol, cześć Mateusz. Pozdrawiam ciebie. Jak się żyje? Żyje się bardzo w porządku. Szukam stronki z kompletnym klaserem, ta co jest na forum, a to jest chyba nie do mnie, tylko do gildii. No to jak ci odpisałem, że 4M7DE, tak jak ci kiedyś, znaczy nie ci, tylko akurat wam na filmiku kiedyś mówiłem. Idziemy dalej. Peter, pozdrawiam ciebie, ja też ciebie pozdrawiam, Peter. Kubek, gratuluję 100. levela, ja ci bardzo dziękuję. Jesteś w sumie taką pierwszą osobą, która tutaj mi napisała. Idziemy dalej, Deklucha, jutrzejszy event. Wygląda na to, że szykuje się na... Aha, czyli to jest też do gildii. Się jutro kolejny event na złoto. Łatwo można to sprawdzić, wystarczy założyć konto na japońskim serwerze SF. Na japońskim serwerze sobota zaczyna się w piątek o 17 naszego czasu i tam właśnie mają event na złoto. To już właśnie wcześniej czytałem. Bardzo dobry pomysł wymyśliłeś, jeżeli to byłeś ty. Chyba też tak zrobię i będę sobie patrzył w każdy piątek około 17, bo jak wiadomo, tam się dzień zaczyna wcześniej. Zaczyna się wcześniej, bo tam jest inna strefa czasowa w tej Japonii i właśnie oni mają wcześniej dzień i wcześniej widać, jaki jest event, więc bardzo dobry patent, jak to można właśnie zobaczyć sobie. Więc na pewno przydatna rada. Idziemy dalej. Potwierdzam jutro Gold Event, a dodatkowo. Aha, czyli to jest to, co też czytałem właśnie na forum. Idziemy dalej. Maverick. To jest chyba, jak pamiętam, w sprawie lochu, więc też was nie dotyczy. Idziemy dalej. To też w sprawie gildii. Więc wydaje mi się... No, więc oczywiście pozdrowiłem całą gildię. Wydaje mi się, że to byłoby na tyle. Jeszcze mam dla was pewną ważną informację, dobrze o niej też pamiętam. Bo jak wiecie, już się zbliża rok szkolny, może oglądacie to już w rok szkolny. Ale no też mogliście zauważyć, moje odcinki pojawiały się w wakacje, wydaje mi się, że częściej. Teraz wydaje mi się, że będą się pojawiać o wiele rzadziej. Postarałbym się też, aby pojawiał się chociaż jeden na tydzień. W sumie teraz też tak było, ale jednak chciałbym to utrzymać, żeby jeden na tydzień był, ale nie wiem, jak mi się z tym uda. Więc nie oczekujcie tego, że będzie ich jeszcze więcej, ale mam nadzieję, że i tak jednak ze mną pozostaniecie. Ja postaram się właśnie dodawać wam w piątki te odcinki, bo wtedy akurat mam raczej więcej czasu. A więc wydaje mi się, że to już byłoby na tyle.
Oczywiście nigdy dawno tego nie robiłem. Oczywiście zapraszam Was do lajkowania tego odcinka, komentowania, no i jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zasubskrybowania tego kanału. Trzymajcie się i strzała do kolejnego odcinka.